Dzień dobry, jesteśmy z telewizji T V cztery. Chcieliśmy zadać panu kilka pytań. Od jak dawna do pana przyjeżdża krojenie S A? Właściwie to od niedawna, wcześniej przyjeżdżali uchodźcy z Ukrainy. Uchodźcy z Ukrainy? To bardzo niebezpieczne. No jak saper raz się myli, nie. A jak się pomyli, to ci łeb rozpierdolą, zgwałcą i nic więcej. Ten kutas coś kręci. Nic nie kręcę, nie odchodźcie. Kurwa wielkie mi krojenie S A pieniądze biorą. Z chaty moje pieniądze. Kurwy jebane. I tak powiem, że że połowę mojej rodziny to bym wyjebał, połowę skurwysynów, moją żonę, ojca i tu syna wyjebał, bo oni sobie tylko kurwa. Co? Siemanko. Teraz mnie to wali, bo jestem na fali. No i co jeszcze powiem, jestem bardzo głupi. Bo mnie boli noga. dwieście zeta za jeden przyjazd. Oszukała mnie banda krojenie S A taki, a jak tu przyjeżdża? Kurwa. A jak do pana przyjeżdżają? To ile biorą? Wszystko. To też jest śmiech na sali, w dodatku szwy ciężkie rozbijają się kurwa, idę stąd, bo mnie zajebią polscy decydenci.